9 marca. Jestem już w Warszawie, co mi się bardzo daje we znaki, bo goście się pieprzą tędy i owędy, a ja odwykłem od gadania i denerwuje mnie to okropnie. I Redyńskiego pijanego zgoła wczoraj wyrzuciłem na mordę. Zdenerwowałem się przy tym. Oni nie mogą zrozumieć, że ja chcę pracować, a nie mam wiele czasu, bom stary. Z ich zaś gadania nic się nowego nie dowiem. Trzeba by jak Prust zamknąć się w korkowym pokoju. Właściwie w Konstancinie to było coś takiego. Trzeba tam jeździć i kwita. Poza tym gnębi mnie, że dużo czytam, a mało z tego zapamiętuję. Może mózg już wysiada? Cholera wie. Za późno wziąłem się do pracy. To te głupie felietony i polityka mnie zjadły. A przecież miałem tylko jedno życie. Był u mnie Szkop, dziennikarz niemiecki, i opowiadał, jak korespondenci zagraniczni warszawskiej prasy chcieli urządzić własnym sumptem pożegnanie ministra Rapackiego. Kierowniczka klubu prasy zagranicznej w Jabłonnie powiedziała, że dobrze. Za parę dni zwróciła im jednak uwagę, że ministrem spraw zagranicznych jest Jędrychowski, więc jakżeż tak z samym Rapackim. Wtedy oni powiedzieli, że w takim razie może być spotkanie wspólne z Rapackim i Jędrychowskim. Ona powiedziała, że dobrze. Za parę dni oświadczyła jednak, że Rapacki jest ciężko chory w szpitalu, więc będzie tylko Jędrychowski. Oni mówią, że w takim razie trzeba całą rzecz odwołać. Ona na to, że już nie można. Oni, że wobec tego trzeba zaprosić innych Polaków. Ona na to, że już to zrobiono i że będą to dyrektorzy departamentów z MSZ. Jaki morał z tej przygłupiej historii? Myślę, że brutalność, chamstwo, brak manier i propagandy nie szkodzi na ogół wielkim mocarstwom, przeciwnie, dodaje im nimbu, siły czy samowystarczalności lichowieczego. Natomiast kraje małe muszą mieć propagandę i formy uprzejmościowe. Rozumiał to po trochu Rapacki, który zresztą poza tym był taki sam hebes jak oni wszyscy. Tyle, że tymi właśnie formami zjednał sobie na zachodzie wielu ludzi. Ale inni wolą dla pewności naśladować wielkiego brata, stosując dogmatyczną sztywność i w ogóle chamstwo. A Rapackiego ukryć jak najgłębiej. Polska traci na tym ogromnie, ale co ich to obchodzi? Tak jak tracimy na tych demonstracyjnych wyjazdach Żydów. Przedwczoraj wyjeżdżał Karst. To naprawdę ogromna szkoda, bo facet germanista umie sporo i człowiek niezły. Henio był na dworcu, wrócił zgnębiony. Odprowadzało około 100 osób. Smutek, żal, istny pogrzeb. Co za nonsensy. A potem się dziwią, że w całym świecie Polska ma uszyte buty, choć w gruncie rzeczy o nic tu nie idzie, sprawa bzdurna okropnie. A niech ich diabli.
W Wietnamie Południowym gwałtowna ofensywa partyzantów trwa już 10 dni. To taka przygrywka do rokowań pokojowych. Ci głupi Wietnamczycy dali sobie wmówić, że wygrają tę wojnę. W istocie walczą dla sowieckiej racji stanu, aby Amerykanom napluć w kaszę. Biedni ludzie, ale głupi bezdennie, bo jakże w tych warunkach ma dojść do pokoju? Może ja się starzeję, ale wszystko wydaje mi się już ponad miarę głupie i dziwaczne, a może świat zawsze toczył się naprzód poprzez absurdy i gwałty. Wczoraj byłem z Andrzejem na kolacji w Bristolu. Opowiadał mi, jaką wręcz religię ideową zrobiono w kołach partyzanckich wokół antysemityzmu. Nikt już nie wie, co to znaczy Żyd, ale dzięki temu można o to oskarżyć każdego. Absurd, obłęd, ale skuteczny. W kraju, gdzie legalnie nie wolno niczego zwalczać, trzeba od czasu do czasu szczuć na jakieś czarownice. Aż się wierzyć nie chce. We współczesności pisze znów Jarosław Ładosz, ten, co kiedyś bronił tezy, jasnej zresztą wręcz dla dziecka, że nawet niektóre dzieła najgorszego rewizjonisty, z przeproszeniem Szafa czy Żółkiewskiego, jeśli były kiedyś słuszne, to i nadal są słuszne, choćby ich autorzy potem nie wiedzieć, jakie popełnili grzechy. Broni on tej oczywistej tezy i teraz, ale chcąc z kolei poszantażować trochę swych przeciwników, na przykład Pomykałę, wytyka im straszliwe grzechy, że zarzucali przedwojennej KPP błędy w kwestii narodowej, że głoszą ciągłość państwowości II Rzeczypospolitej i PRL, że bronią Piłsudskiego i Dmowskiego. Dyskusja szantaży. Tylko przed kim oni się szantażują? Gdzie jest ten wszechwiedzący autorytet, który na nich z góry patrzy? Bzdury to, w dodatku idące w próżnię. Po co o nich tyle piszę? Ano bom polemista skazany na milczenie, z zatkanym pyskiem. To ci sytuacja. A gdybym zaczął pisać za granicą, to by straciło wszelkie znaczenie. Byłbym jednym z chóru szczekających antykomunistycznych piesków. I tak źle, i tak niedobrze. Brr. Wichura, zamieć, to znów słońce. Ciężki się szykuje marzec. A poza tym jestem trochę nastraszony. A robił aluzję, że znów się mną interesują wiadome urzędy. Tak też coś czuję nosem. Zresztą nigdy nie wiadomo, co im przyjdzie do głowy. Logika tu nie rządzi na pewno, co to, to nie. A poza tym to właśnie rocznica owego pechowego zeszłorocznego marca. To już cały rok poza życiem. Ciekawe, hi-hi, baranim głosem.
Wacek dzwonił z Niemiec. Byli na Majorce. Przysłał też śliczne, kolorowe zdjęcia. Byczył się w luksusowym hotelu nad morzem, pijąc whisky i paląc cygara. Do polskiego paszportu ludzie zbiegali się tłumami, bo nigdy jeszcze takiego dziwa nie widzieli. Szczeniak się bawi jak byk. Niech ma. Pies go ogryzł. Tyle jego, póki jeszcze czas.